Dobrze, tak więc ja jestem Beka z Ciebie i witam cię serdecznie na moim kanale. Jest godzina osiemnasta, trzydziestego pierwszego grudnia i za dosłownie parę godzin będziemy mieli nowy rok. Miałem zacząć nagrywać wcześniej, ale rozpoczynam to teraz i mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie naprawdę wspaniałym rokiem dla mojego kanału i że jakoś się wybije, ale jakoś mi nie zależy bardzo na, jakby to powiedzieć, nie wiem, kurwa, co ja pierdolę. Sorry, nie umiem gadać. Boże. Siema, jestem Beka z Ciebie i jest godzina osiemnasta, trzydziestego pierwszego grudnia. Za parę godzin dosłownie będzie nowy rok i generalnie to miałem zacząć nagrywać na tym kanale już naprawdę, nie wiem, parę miesięcy temu, a rozpoczynam dopiero teraz, jak za parę godzin będzie nowy rok, więc jestem naprawdę wspaniały w to. I generalnie to zaczynam tu nagrywać, będą tu różne gry, nie jestem w stanie opisać, jakie będą tu na pewno gry. Będą tu różne gry, na przykład Minecraft to na pewno będzie, Terraria, którą właśnie gram. <laughs> I totalnie się nie przygotowałem na ten film, jest to film randomowy, totalnie z dupy, nie wiem co mówić, więc jak coś powiem źle, to przepraszam naprawdę, ale chciałbym po prostu powiedzieć, aj Boże, biją mnie zombiaki. Yy, powiedzieć, że będę, że będę tutaj na YouTubie i czemu się nie mogę ruszać, halo. Dobra. I no, i super wiem. Będę super content creatorem. I nie wnikajcie w moją nazwę, proszę. Nie byłem... Wymyślanie nazw to nie jest moja dobra strona. Naprawdę. Yy, I no, w sumie to, to tyle. Życzę wam nowego, życzę wam super Sylwestra, żebyście go spędzili z rodzinką i szczęśliwego nowego roku. No i dużo człowieku zabawy w życiu. No i nie wiem co dalej. Kurwa, jestem tragiczny w mówienie. I macie tutaj jakieś zabawne momenty, które mam nagrane. Pewnie ich będzie, nie wiem, z dwa, ale są, więc jest super zabawnie, haha, śmiesznie. No, pozdrawiam, miłego roczku, no, beka z ciebie, haha, haha. Dobra, jestem nieśmie-, dobra, dobra, jestem nieśmieszny giga. <laughs> Siema, co tam?
Co?
Siema, co tam?
Do widzenia.
Roblox od czterdziestu ośmiu minut.
Popadłem w depresję, rozumiesz?
Co?
Próbuję to naprawić. Szukam żony w Roblox. No okej, dobra.
To, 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 to.
Miał.
Przestań, przestań.
Miał.
Kurde, no tak trzy łówka.
Stop.
O, nie mogę.
Miał.
To już jest szukanie atencji, przestań.
Ja jestem taksi.
Kocie już nie miał, spokojnie.
Miał. Kurwa, wypuść mnie z piwnicy.
<laughs> To ci kurwa wyszło.
O, o Jezu. Siemano. Dobra, muszę zmniejszyć sobie to. Advanced Audio Settings. Oh my god. Siemano, co tam? Witam was serdecznie, widzowie. Yy, wait sekunda. Dobrze. Będziemy śpiewać Last Christmas. Oh my god. Dobra. Tak więc śpiewamy. O Boże, jestem zmęczony. Asik kropka P L. O kurwa. Hmm? Mikrofon mi spadł. Nie, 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 nie. Mikrofon ogarnij tam, no. Proszę. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away, gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special, special. Oh yeah. I zajebiście, tak myślę. Dobra, świetnie. Tylko dlaczego ja mam kamerkę odpaloną? W T F?